Kiedy zaakceptujesz to, że rzeczą naturalną jest umiejętność zmiany swojego życia, nadania kierunku, jeżeli uwierzysz w to, to wtedy Stwórca da ci taką możliwość, umożliwi ci to. Znajdzie sposób, by ta zmiana przyszła, da ci odwagę do tej zmiany, tak? Co jest istotne, że trzeba zobaczyć, czy na pewno my takiej zmiany chcemy, czy właśnie w takim kierunku. I czasami jest tak, że kiedy obieramy zły kierunek yy, takiej zmiany w naszym życiu, to ten pomysł nie przychodzi. Wtedy warto się zastanowić, dlaczego. Dlaczego moja dusza jest przygnębiona, a nie pełna radości i wdzięczności. Dlaczego? Dlatego, że prawdopodobnie jest to silna wskazówka, że to nie ten kierunek. Bo ten, który jest stworzycielem świata, ten, który towarzyszy wszystkim ludziom, w co ja wierzę bardzo, zawsze daje pomysły, zawsze daje natchnienia do tego, żeby zmienić świat, ale zmienić swój świat, swoje życie, ale w momencie, kiedy my próbujemy to trochę na swoją modłę, na swój sposób, w swoim kierunku zrobić, to co się okazuje? Okazuje się, że może to być złe, może być krzywdzące dla ciebie samego. Więc wdzięczność za to, że nie ma odpowiedzi, też jest istotna. Jestem wdzięczna Bogu za wszystkie modlitwy, na które On nie odpowiedział, za usilne moje prośby, na które On nie odpowiedział. Jestem wdzięczna też za te wszystkie, na które odpowiedział. I tych, i tych było dużo w moim życiu. Nie wiem jak u was, ale u mnie było i tych, i tych bardzo dużo. Czasami były takie sytuacje, że biegałam do kościoła, coś usilnie chciałam, obiecywałam Bogu, że będę chodzić na mszę codziennie. Człowiek jak był młody, to był taki głupi, nie? I to się nie stało. I dzisiaj jak patrzę z perspektywy tych trzydziestu paru lat mojego życia z Bogiem na tę sytuację, to myślę sobie, Boże, dziękuję Ci, żeś nie odpowiedział na moje modlitwy. I dzisiaj mam taką wdzięczność i mam większą lekkość w podchodzeniu do tego, czy Bóg odpowie na moją modlitwę, czy nie. Hmm? Bądźcie dobrzy dla tego, który jest twórcą nieba i ziemi. Bądźcie wdzięczni Mu. Bo jeżeli On milczy, to tylko dlatego, że tak jakby chciał powiedzieć, no i co ja ci mała mam powiedzieć, nie? Jak pchasz się nie tam, gdzie trzeba. Fajnie. Dobre miejsce do bycia wdzięcznym.